Z historią naszego liceum należy się cofnąć do ukazu cara Mikołaja II z 1905 roku, pozwalającego na działanie prywatnych szkół z polskim językiem wykładowym. I tak powstała Polska Macierz Szkolna, która również w Koluszkach w 1917 roku utworzyła koedukacyjne gimnazjum i liceum humanistyczne. Od samego początku szkoła nosiła imię Henryka Sienkiewicza. Szkoła początkowo nie miała swojej siedziby. Zmieniło się to w 1925 roku, gdy oddano do użytku gmach przy ulicy Mickiewicza. 3 lata później w Koluszkach odbył się pierwszy egzamin maturalny. Agresja niemiecka w 1939 roku przyniosła zniszczenie gmachu liceum. Koluszki znalazły się w generalnej guberni na granicy z krajem Warty. Okupant wznowił nauczanie tylko w szkołach podstawowych. Nauczanie w szkołach średnich i wyższych, jak również nauczanie w domach było zabronione pod karą śmierci. Mimo to w Koluszkach funkcjonowały tajne komplety. Młodzież uczyła się, zdawała do wyższych klas, miała także możliwość zdania matury.
Tajne nauczanie skończyło się 15 stycznia 1945 roku. Po wojnie szkole odebrano imię Henryka Sienkiewicza. Początkowo nauka zaczęła odbywać się w budynku przy ulicy Brzezińskiej. Uczniowie i nauczyciele byli inwigilowani przez nową władzę. W 1953 roku oddano do użytku budynek szkolny, w którym do dziś mieści się nasze liceum. W 1962 roku szkoła otrzymała sztandar, a w 1987 roku odzyskała wreszcie imię Henryka Sienkiewicza.